Już po raz czwarty w miejscowości Grzybiny w gminie Działdowo odbył się festiwal piosenki Cicha Woda. W tym roku udział wzięło w nim ponad trzydziestu uczestników.
Dzisiaj jesteśmy na pięknej plaży w Grzybinach, na kolejnym już, na kolejnej już edycji festiwalu Cicha Woda Brzegi Rwie. To jest nasza już czwarta edycja. Cieszymy się, że tak licznie dzisiaj przybyli nasi uczestnicy. Z roku na rok festiwal cieszy się coraz bardziej takim prestiżem. Zaczynaliśmy od piętnastu osób, dzisiaj mieliśmy trzydzieści pięć, przyjechało trzydziestu trzech wykonawców, z czego jestem bardzo zadowolona. Myślę, że dalej to się rozwinie. Festiwal odbywa się w czterech kategoriach wiekowych, klasy jeden, trzy, cztery, sześć, szkoły ponadpodstawowe i dorośli. Dzieci są z całego naszego powiatu. Zawsze dwa miesiące wcześniej ogłaszamy festiwal, wszyscy się zgłaszają, bierzemy wszystkich uczestników bez żadnych eliminacji, bo twierdzimy, że każdy powinien gdzieś zacząć. Myślę, że ten festiwal jest takim dla niektórych dzieci, które tu u nas w ogóle po raz pierwszy zaczynały, otworzeniem się, tak, przed sobą i, i nie banie się występowania. E, dzisiaj wszyscy dostają u nas nagrody, nie ma tak, że ktoś wyjeżdża bez nagrody. Wszyscy uczestnicy dostają dyplomy, statuetki, także myślę, że dla nich to jest e, coś przyjemnego, tak? Poziom, jak zaczynaliśmy pierwszy festiwal, to był taki, a teraz naprawdę nie zazdroszczę jury.
W tej chwili no, trwa ponowne śpiewanie wszystkich zwycięzców w poszczególnych kategoriach. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj bardzo dużo przyjechało, bo ponad trzydzieści osób co roku zwiększa nam się ilość uczestników. No oczywiście tu jest zasługa też pani mojej, pani dyrektor, całego sztabu, który, który kieruje. Bardzo im dziękuję za to, bo zawsze wiele pracy wkładają w to, aby ten festiwal e, odbył się i był no, przesympatyczny, wspaniały, po to, żeby ludzie z tego mogli się e, cieszyć. Dziękuję oczywiście im, wszystkim, którzy tu przygotowali te, te spotkanie. No i oczywiście zapraszam w przyszłym roku na następny festiwal. Mam nadzieję, że będzie, tak jak w ubiegłym roku powiedziałem, że będzie więcej. Było i myślę, że w przyszłym roku jeszcze będzie więcej uczestników.
Wszystkim uczestnikom gratulujemy i życzymy powodzenia na przyszłorocznej jubileuszowej Cichej Wodzie w Grzybinach.
Trochę ciężkie. Ja dziękuję naprawdę Wam ślicznie. Już za rok musicie być, pamiętajcie.